Witajcie serdecznie. Dziś o pomidorach, o cięciu pomidorów. I nie tylko po bokach, ale też na górze. Zarówno tych szklarniowych, jak i w gruncie, jak i w donicach. Cięcie pomidorów to podstawowe zabiegi, jakie w tej chwili robimy, żeby mieć ładne i zdrowe owoce. Ale burz, prowadzenie pomidorów szczepionych na dwa pędy w tak małej szklarni to naprawdę nie jest prosta sztuka. Zagęszczają się mocno, bo odchodzą, jeden pęd idzie w górę, drugi idzie w boku, w związku z tym pełno miejsca zajmują i te liście także zajmują miejsca. I tym zabiegiem podstawowym, który robimy, to jest w tej chwili obcinanie liści. Mówiłem o wilkach, o usuwaniu wilków, więc te wszystkie przyrosty, które tutaj są odchodzące z między węźli, to na pewno usuwacie, to o tym wiecie. Ale trzeba także usuwać liście, liście pomidorów nad wykształconymi już gronami. Dlaczego usuwamy te liście? Ano, po pierwsze, pozwoli to na lepsze wybarwienie owoców, na dotarcie tam światła, więc owoce pomidoru będą lepiej wybarwione, tak jak jabłka, nie? Z jednej strony, gdzie dociera słońce, to są ładne, często rumiane, z drugiej strony, gdzie więcej cienia jest, to dłużej bywają zielone. Podobnie z pomidorami, potrzebują słońca, żeby ładnie się wybarwić i żeby nabrać tej do słodyczy. Po drugie, usuwamy liście, dlatego że część z pomidorów ma wielkie, wspaniałe liście i to jest duża powierzchnia parowania, w związku z tym konkuruje z owocami w odparowywaniu wody. Przez liście odparowuje woda, w związku z tym pomidory czy całe rośliny potrzebują więcej wody, musimy intensywnie podlewać, a te narastające owoce także potrzebują wody. Więc usuwając liście, zmniejszamy taką konkurencję o wodę pomiędzy liśćmi a owocami. No i kolejna, najważniejsza sprawa, jaka jest związana z usuwaniem liści, to jest profilaktyka przeciwko chorobom grzybowym. Dlatego, że przy dużym zagęszczeniu liści powietrze nie przepływa wokół owoców, wokół pędów, wokół liści i przez to tworzy się bardzo często taka wilgotna zastoina. A to powoduje, że to są dobre warunki do rozwoju wszelkich chorób grzybowych, w tym także do zarazy ziemniaczanej. W związku z tym, usuwając liście, przerzedzając te rośliny, tak jak drzewka owocowe przerzedza, przerzedzamy gałęzie, dajemy powietrze, dajemy szansę na to, żeby szybko rośliny mogły obeschnąć, żeby te liście, które zostaną, mogły obeschnąć, pomimo że w szklarni otwarte są drzwi, Otwarta jest tylna żaluzja, otwarte jest teraz prawie przez całą noc, bo noce są bardzo ciepłe, okienko dachowe z automatycznym otwieraczem. Więc przycinamy te liście, usuwamy liście. Piękne, grube, mięsiste liście, w związku z tym usuwamy po kolei liście nad wykształconymi gronami. Ładnie się rozwija. Mocno je tniemy. O, tutaj wilk nam się schował, którego nie widzieliśmy. O, bardzo ładny wilk. Dalej szukamy. Szukamy, gdzie są liście, które możemy e, uciąć. Tniemy aż do w pełni rozwiniętego grona. Widzicie, jak fajnie, jak dużo, jak dużo liści jest e, usuniętych i dzięki temu łodyga została odkryta, jest przewiew. Jak widzicie, pomidory przyciąłem bardzo solidnie, liście im przyciąłem bardzo solidnie, bardzo dużo liści, bo do tych gron, które się zawiązały, absolutnie możecie usuwać liście. One nie są im potrzebne, tym roślinom, one nie zaszkodzą roślinie, a wręcz pomogą z tych powodów, dla których mówiłem. Ale teraz najtrudniejsza sprawa każdego, kto uprawia pomidory. Trzeba w pewnym momencie powiedzieć pomidorom stop, wystarczy, wyżej rosnąć nie możecie. Pomidory są roślinami, że gdyby rosły w Polsce, której byłoby cały rok bardzo ciepło, to rosłyby, rosłyby, rosłyby i cały czas zawiązywały kolejne grona. A chyba że nie dałyby rady już wykarmić, to by te grona zrzucały albo jakaś choroba grzybowa by przyszła i załatwiła całe pomidory. To rośliny bardzo często, te, które uprawiamy, są niesamokończące, czyli one rosną, rosną i rosną. I w pewnym momencie trzeba powiedzieć dosyć, bo pomidor więcej nie wykarmi, chcemy mieć równomierne owoce, duże owoce, ładne owoce, wybarwione owoce i trzeba w pewnym momencie powiedzieć koniec, kończymy wzrost, ucinamy stożek wzrostu, kończymy ten wzrost pomidora. Ale tym podstawowym warunkiem, który powinniśmy pamiętać przy kończeniu pomidora, jest policzenie gron.
Ucinamy stożek wzrostu, specjaliści mówią nad czwartym gronem. My bardzo często słyszymy nad piątym, a tniemy nad szóstym. Po prostu nie chcemy albo nie możemy się pogodzić, jak to nad czwartym gronem ciąć. To może nad piątym, to może nad szóstym, to może nad siódmym. Nie, w pewnym momencie trzeba powiedzieć dosyć. Specjaliści mówią nad czwartym, jeśli utniecie nad szóstym, to maksymalnie nad szóstym. Ja będę ciął nad piątym gronem, tym bardziej, że prowadzę te pomidory, pomimo że to są pomidory szczepione na dwa pędy. I tak samo pomidory te, które rosną w szklarni, tak samo te, które rosną w gruncie, tnijcie nad piątym gronem. To co, zabieramy się do liczenia i sekator w rękę. To liczymy grona. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, tu będzie piąte. Widzicie, kwitnie już szóste, a siódme ma ochotę. To nad którym by tutaj uciąć? Nad piątym czy nad szóstym? Powiedziałem, że będę ciął nad piątym. No to tnę nad piątym. I to jest koniec pomidora. To jest pomidor e, koktajlowy Favorita. I on wykształci piękne grona e, pomidorów. I tak samo z każdym innym pomidorem tutaj będę postępował. Nad piątym gronem będę ucinał stożek wzrostu, odcinał roślinę po to, żeby równomiernie wykształciła te owoce i żeby one dojrzały, żeby narosły do właściwych rozmiarów, no i żeby zdążyły dojrzeć przed końcem sezonu. Wiele osób mówi, tniemy w sierpniu, jak dojrzeją. Okej, tniemy, możemy ciąć w sierpniu, jeśli Wam nie wyrosną do pięciu, tych czterech, pięciu, no góra sześciu gron. Jeśli wyrosły Wam, tak jak teraz te tutaj moje szklarniowe szczepione, to tnijcie nad czwartym, piątym, góra szóstym gronem. Pomidory zostały przycięte, liście zostały przycięte, te nad pod gronami, które już się zawiązały. Przyciąłem także stożki wzrostu tam, gdzie było trzeba, tam, gdzie już jest pięć gron, więc na więcej nie będę puszczał. Patrzę na liście, na liście, które przyciąłem i, i, i tak z troską myślę o wielu dyskusjach, które toczą się na forum. Mój liść się skręcił, mój liść przebarwia się, ma jakieś dziwne plamy, mój liść ma jakieś brązowe plamki, na brzegach troszeczkę jest brązowego. Moje liście też mają takie rzeczy. To nie powód w ogóle do tego, żeby zaczynać pryskanie środkami chemicznymi. Taka jest uroda liści. Myśmy się przyzwyczaili trochę do takich sklepowych roślin, zdrowych sałat, sztucznie takich uprawianych, jabłek bez żadnej skazy, owoców i warzyw bez żadnej skazy, bo przecież takich nikt nie kupi. Nie, natura jest inna, natura nie jest perfekcyjna i te liście też nie są perfekcyjne z upraw naturalnych. Podobnie jak z pomidorami szklarniowymi postępuję z pomidorami gruntowymi, a że mam ich sporo, więc trochę pracy dzisiaj będzie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w podcastach i w filmach.